Cześć! Dzisiaj w odcinku muszę powiedzieć, dlaczego mnie szlag jasny strzelił. I to jedno zamówienie po drugim. Jakaś klątwa butowa, bucikowa. Polecałam Wam jeden sklep wielokrotnie, bo miałam bardzo dobre doświadczenia i niestety aktualnie jestem na nich tak zła, tak zła, że wchodzę na ścieżkę wojenną, otwieram wrota piekieł, napierdzielam maile, jestem ignorowana oczywiście, <laughs> Messenger, Instagrama, gdzie zazwyczaj nie jestem ignorowana, nie dlatego, że jestem klientką, tylko że umówmy, umówmy się, firmy po prostu się boją, jak ktoś ma zasięgi, to ojeju, jeju, że wszystkim na Instastory nie powiedział. To ja nagram o tym odcinek. Tak, za ignorowanie mnie. Mimo że na Instagramie odpisywali na zasadzie, o, napisz maila, napisz na czacie. Oczywiście na czacie też. O kogo chodzi? O Yorsa. Skłamałabym, gdybym powiedziała, że sytuacja ta spowoduje, że nigdy już tam nie zamówię, bo po prostu nie mam czasami wyboru. Tam są często bardzo fajne buty, mm, szersze. I yy, okej, jestem butomaniaczką i tak jak wiecie, zamawiam z Uli Popken i jestem tak dziewięć na dziesięć zawsze zadowolona z butów, prawie zawsze. Tak żeby nie było tak dziewięć na dziesięć, bo zdarzy się raz na jakiś czas, powiedzmy niedopasowane do stopy, to tak tu też często mam fajne jakieś modele. No i co? Zamówiłam trzy pary. Fajna cena. Za trzy pary butów, właściwie to klapek, zapłaciłam czterysta coś złotych. Mniej więcej po sto dwadzieścia, chyba sto pięćdziesiąt złotych. Zamówiłam trzy pary. Rozmiar jaki? E, siedem. Super szeroki. E, E, E. I okej, czekam. Tydzień, półtora, są. trzydzieści osiem, wszystkie pary. Okej. Wkurzyłam się, bo miałam stylizację idealnie dopasowane pod te buty. Tak już sobie wymarzyłam, a jeśli się na coś nastawię, to jestem wściekła, jak się nie uda. Myślę, że dużo z nas tak ma, umówmy się. Otwieramy paczkę, jak jest rozczarowanie, no to jesteśmy złe, tak? To bardziej, że jeśli czegoś bardzo oczekiwałyśmy, a ja mam akurat deficyt klapek. Sneakersów mam masę, ale klapek mi brakuje. Ja się zaraz skończy lato do cholery. No więc tak, napisałam, przepraszam, pomyliliście się. Nie, nie, nie pomyliliśmy się, w zamówieniu jest trzydzieści osiem. Piątka. Nie, nie, ja mam screena z maila, co ja zamawiałam. Cisza na czacie. Nikt nie odpisuje. No, cholera. Piszę na Instagram. Uuu, bardzo nam przykro yy, i wysłali linka do faku. Co myślę, serio? Serio? To my kiedyś nawet współpracowaliśmy razem jeszcze przed Brexitem. Pan prezes tej firmy zapraszał mnie osobiście, żebym do niego do firmy przyjechała. Osobiście, jak byłam w Liverpoolze. Mówi, kochana, przyjeżdżaj, ci wszystko pokażę. Sraty taty, poznałam jego nawet partnerkę, było przemiło. I co?
Duma urażona influencerki, no pewnie, że tak. No pewnie, że tak, nie byłybyście wkurzone? Byłybyście wkurzone nawet jak, kurczę, byście z nimi nie współpracowali, no bo kurde, to jest olewanie klienta. Oprócz tego, że gdzieś tam mieliśmy jakąś swoją historię, to no jestem klientem. Po Brexicie niestety się coś spierdzieliło. E, I to nie jest tak, że ja... Przecież ja mogę dostać te buty. To jest pięć euro chyba kosztuje. To nie jest tak, że nie stać mnie na te pięć euro. Tylko chodzi o sam fakt, że oni po prostu olewają tę sprawę, twierdząc, że to jest moja wina, gdzie ja mam screeny, już nic nie odpisują. Wydaje mi się, że to jest kwestia tego, że to właśnie po Brexicie coś tam się porobiło i Polska jednak nie jest ich krajem, w który w ogóle chcą inwestować, czy nawet właśnie współpracować, czy już jakkolwiek. I klienci chyba są coś gorsi z tego kraju. No jest totalna ignorancja. I ja nie chcę płacić tych cholernych pięciu euro za zwrot, bo to nie była moja wina, wiecie. Okej, Ewka, to jest pięć euro, weź już nie przesadzaj, nie gwiazdosz. Dobra, mogę nie gwiazdożyć, oczywiście może trochę się uniosłam, ale pięć euro to nadal są moje pieniądze i moja praca i mój czas, bo ja, żeby zrobić te pięć euro, coś jednak muszę porobić. E, I jeśli ktoś nie szanuje mojego czasu pracy, moich pieniędzy, to dlaczego, no kurde, to nie moja wina. Muszę Wam pokazać te klapki, bo są piękne. I jestem tym bardziej zła. I jednych Wam nie pokażę, ze względu na to, że na wyprzedaży garażowej e, po prostu odsprzedałam jedną parę. Jeśli któraś chce trzydzieści osiem super szerokie, może do mnie pisać. Mam akurat jeszcze dwie pary. Okej, te buty, wiem, że te mule to już jest kilku sezonów i nuda, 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 ale te są dosyć szerokie, na niskim obcasie, a niestety znowu odezwało się u mnie zapalenie rozcięgna. A po ostatnim tygodniu to raczej chyba noszę, nosiłabym te klapki, gdyby nie były w rozmiarze trzydzieści osiem, shame on you, yours. One są limited collection, ale właśnie z obrandowane Yoursowo, więc chyba są po prostu ich... Mam sukienkę w tym kolorze, która czekała, żebym je założyła. Mam chustkę pomarańczową do czarnej sukienki. Ja to już sobie wszystko wymyśliłam z tymi klapkami. Oczywiście powiecie, Boże, Ewa, takich klapek jest pełno. Nie na moją stopę. Wejdę sobie do Deichmanna czy do C C C, naprawdę mam problem z klapkami. I chciałam zwykłe, cholerne klapki. I przez to wojowanie z Yoursem, zamiast zamówić sobie, ewentualnie poczekać na zwrot i odesłać, to przyjdzie zima. Bo moja duma nie pozwoli mi zapłacić pięć euro. Tak, taka się zrobiłam. Kolejne buty, które nie pasują na żadną stopę, a miały być wide fit. Comfort, Forever Comfort, Next. Zamówiłam z Nexta, więc nawet jeszcze nie sprawdziłam, jak ze zwrotem, po prostu będę musiała... A nie, bo już się czymś uwaliłam, to już pewnie mi nawet nie przyjmą. Kurczę, od leżenia, zawsze coś uwalę, no. Gdzieś położyłam, wściekła, pewnie rzuciłam.
Um, o co chodzi? No miały być szerokie. Ania jak spojrzała, powiedziała od razu, o, wyglądają na niewygodne, te cienkie paski w ogóle. Liczyłam, że jeśli są wide fit, to że one mają tutaj jakąś gumeczkę, jakoś się nie dopatrzyłam, po prostu się na nie rzuciłam, bo bardzo potrzebowałam na niskim obcasie właśnie subtelnych, bardzo potrzebowałam, wiecie, produkt pierwszej potrzeby u Zakrzewskiej. No miałam stylizację, nie wiem czy kojarzycie, taki off-top, spódnicę plisowaną z Uli Popken w tym kolorze, mam też właśnie sukienki, mam zestaw i wiesz, wiecie, no kurczę, był plan. Było kilka właściwie stylizacji, do których potrzebowałam tych butów. Oczywiście sprawdziłam je też na szczupłej stopie. Nie, w ogóle wychodzi jakiś mały palec, wbija się to po prostu, wydaje mi się, że te buty, i mało tego, miały wysokie noty. Nie wiem, alieny jakieś kupowały, kurczę, nie wiem, z jakimś jednym takim kopytkiem bezpalcowym. Kto dał tam wysokie noty za te buty? Nie wierzę teraz w oceny. Nie wierzę w oceny, były wysokie, te buty są straszne, trzy stopy różne, chudsze, grubsze, przymierzały i no nie. No nie, niestety, no nie. No nie. Nie wiem jak ze wzrotem, ale może będzie, no bezpłatny na pewno, nie? Co za seria. Strasznie narzekam w tym odcinku, ale ja się nastawiłam na wygodne buty. I um, tak, Ewo, nie masz wygodnych butów? Oczywiście, że mam. Oczywiście, że mam. Nie jestem minimalistką w tym temacie yy, i zwalę to na was. To wy chcecie przecież różnorodności. Ja bym mogła chodzić w jednej rzeczy na co dzień. To jest wasza wina. To wy chcecie zobaczyć inspirujące haule i stylizacje na Insta, prawda? To nie jest moja fanaberia posiadania. Powiedzcie, że to jest wasza wina. Nie no, prawda jest taka, że wymyśliłam sobie kilka stylizacji i jest dupa. A propos stylizacji, Sinsay. Masę wiadomości dostałam o tym, by spróbować czegoś tej taniej marki, szytej w Chinach i tak dalej, i tak dalej. Umówmy się, większość rzeczy jest szytych w Chinach. Um, cena była zastanawiająco niska. Patrzę na modelce, wygląda to zacnie, też muszę to mieć. Um, dobry skład, no bo bawełna. Co tu może pójść nie tak? Wyglądam znakomicie, cholera jasna, znakomicie, nie można się przyczepić. Rozmiar dobry, nie jest za ciasna, zamówiłam cztery iks el. Biust wygląda prima sort. Talia wygląda świetnie, tak trochę bajkowo-księżniczkowo. Uwielbiam to rozwiązanie, jeśli chodzi o talię. Kwiaty na czarnym zawsze dla mnie ok. Eee, krój niby, niby nie brakuje w tych biodrach.
Ale kiedy idę, wyszłam do galerii handlowej, myślałam, że skonam ze wściekłości, ponieważ nie wiem dlaczego to się po prostu podwijało. Możecie powiedzieć, Ewa, pewnie miałaś na sobie shorty. Ha! Też tak myślałam. Może przez shorty, ale pierwszy raz? Mówię, przez shorty? Noszę je od kilku lat, wiecie o co chodzi. No jak to jest możliwe? I wyszłam do warzywniaka sto metrów od bloku. Ta sama historia, bez shortów wyszłam, to samo, to się podwija i idzie coraz wyżej, robi mi jakiś wielki brzuch. Ewa, wstaw halkę. Nie chce mi się. Zanim ja ją wstawię, to się wakacje skończą. Um, nie wiem, może halka by tutaj akurat rozwiązała problem. Coś jest tutaj nie tak, może ja jestem nie taka, nie wiem. Dajcie mi znać, jeśli macie ten model sukienki, czy też macie ten problem, bo to może jest kwestia typu sylwetki, e, oszczędności materiału albo felernego modelu. Jeśli chodzi o sam materiał, sam krój, jest wszystko pięknie, e, po domu czy, czy do samochodu i wyjście na krótko tak, ale na długie spacery jest to mega iry- irytujące po prostu. A do tego nie mogę nosić shortów, bo to się tak wysoko podwija, że prawie do majtek sięga. Jak idę jeszcze szybko. Więc trzeba chodzić powoli i pilnować, żeby nie było widać gaci. Nie dla mnie. Jak rozmawiałam z siostrą, e, która też zrobiła zamówienie Sinsaya, ale z butami, chyba tam trzy pary, e, okazało się, że rozmiarówka jest, no nie trzyma się kupy. E, trampki idealne, klapki idealne i coś, co no, nie powinno się tak zdarzyć. Czółenka balerinki, jakby dwa rozmiary za małe. I tak kurczę, wiecie, to zawsze się okazuje tak, hmm, to może się rozchodzi i, i wychodzi się, robić, to jest właśnie błąd, i wychodzi się na zewnątrz, no już nie można zwrócić, wiadomo. Więc jeśli cokolwiek Was od razu gdzieś tam czujecie, że jest przyciasno, od razu róbcie zwrot, nie róbcie tak jak my, bo potem będziecie mieć dużo rzeczy na wyprzedaży. Nie no, akurat tych butów nieudanych Nexta nie dam na żadną wyprzedaż, po prostu postaram się je zwrócić. Jeśli chodzi o Yorsa, to te buty są bardzo okej, więc um, albo je gdzieś komuś odsprzedam, albo no już zapłacę te pięć euro. Ale moja duma już nie powstanie z kolan. I Yours, y, mogę tam lubić markę, mogę mieć tam często majtki kupowałam, buty też, ale będę obrażona jak na H M, czyli nagram filmik, spultam się mocno, ale i tak czasem od czasu do czasu coś kupię.
<laughs> Hipokrytka Zakrzewska. Tak jest. No bo w tym rozmiarze to już nie mam wytłumaczeń na siebie po prostu. Ciężko dostać konkretne rzeczy, zwłaszcza buty. Myślę, że osoby, które mają podobny problem do mnie, te czterdzieści kilo temu nie miałam tego problemu i nie rozumiałam tego problemu. Myśl, wydawało mi się, że kumam, o co chodzi z szerokimi butami, bo tam troszkę kostka szersza i tak dalej, i tak dalej. Ja nic nie wiedziałam. Nic nie wiedziałam. Te, teraz wiem trochę więcej. Z doświadczenia. Powiedzmy, że utyłam do roli, żeby sprawdzić. A propos wyprzedaży garażowych, e, jeśli macie jakieś niedobrane ubrania czy, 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 czy buty, to kolejna garażówka, e, którą organizuję, prawdopodobnie tak na dziewięćdziesiąt procent będzie dziewiątego września, więc śledźcie Instagrama, Facebooka, jeśli też lubicie tą platformę. E, na TikToku też pewnie o tym wspomnę, będzie można przyjechać i sprzedać swoje rzeczy, ale będą obowiązywać zapisy, tak jak na poprzednią garażówkę, gdzie dziewczynom się podobało, więc będą wracać. A to chyba najlepsza rekomendacja na tego typu wydarzenie. E, więc na dzisiaj to już wszystko. Widzimy się w kolejną środę i obiecuję, że nie będę już narzekać. Nie bądźcie na mnie złe. <sighs> Ale to było wielkie rozczarowanie rzeczy.